Widzimy duży problem w tym, że w lasach znajdujemy duże śmieci, które są takimi elektrośmieciami, czyli ktoś nie ma co z tym zrobić, to wyrzuca, bo jak inne rodzaje śmieci, czyli jakieś tam powiedzmy, czy frakcja sucha, czy mokra, są odbierane przez te odpowiednie służby. Z elektrośmieciami jest duży problem, ponieważ trzeba je dowozić do punktów odbioru odpadów i często ludzie nie chcą robić tego. W związku z tym wyrzucają to, gdzie popadnie, do lasu, do rowów i tak dalej. W związku z tym tutaj wyszliśmy z taką akcją do ludzi, że każdy, kto przywiezie elektrośmieci, dostanie za to dowolną ilość sadzonek świerka pospolitego. Zaczynamy od 12 do 17 będą zbierane te elektrośmieci i tak samo jutro od 12 do 17. Na chwilę obecną wydaliśmy kilkaset sadzonek.
Oj, pierwsza akcja to było normalnie ogromny boom. Zebraliśmy ponad 14 ton elektrośmieci. To było <laughs> bardzo dużo. Nasz plac przed remizą normalnie pękał w szwach. Firma odbierająca elektrośmieci musiała zrobić kilkanaście kursów, żeby zabrać ten sprzęt, który ludzie nam dostali. Dzisiaj zbierane jest wszystko. Wszystko, co ma związek z elektrycznością, co w przeszłości było podłączane do prądu. Czyli zaczynamy od lodówek, czyli urządzeń wielkogabarytowych, lodówki, pralki, po telewizory, po drobniejszy sprzęt również przez laptopy, komputery mniejsze, nawet suszarki oraz żelazka, przedłużacze, lampki choinkowe i tak dalej.